Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Informacje z Mazowsza. A w tym wydaniu: gdzie plażować na Mazowszu? Sprawdzamy kąpieliska w regionie. Jedyna taka w województwie karetka wodna nad Zalewem Zegrzyńskim. Program ochrony środowiska przed hałasem przyjęty. W upalne, wakacyjne dni najlepiej wypoczywa się nad wodą. Na Mazowszu znajdziemy wiele atrakcyjnych miejsc z kąpieliskami i plażami. My podpowiadamy, gdzie się zrelaksować.
Inspirację do odpoczynku znajdziemy w nowo wydanym przewodniku Mazowsze nad wodą.
Wydaliśmy nowe przewodniki Ksonet w wersji cyfrowej do pobrania chociażby na mazowsze.travel.
Na północnym krańcu województwa znajdziemy malowniczy Krubin. To miejsce, gdzie chętnie wypoczywają mieszkańcy Ciechanowa. Kompleks wodny składa się z 11 stawów. Jest to przystań dla wodniaków, odkryty basen i piaszczysta plaża. Krubin położony jest około 3 km od centrum miasta. Prowadzi do niego ścieżka rowerowa.
Bardzo dobrze, ja to jestem z Ciechanowa i spędzamy urlop w mieście, nie wyjeżdżając, więc dobra odskocznia przyjechać sobie blisko.
Tu naprawdę na tym Krubinie naszym jest bardzo fajnie. Plaża, drzewka, las i można tutaj przyjemnie spędzać weekendy.
Kolejnym przystankiem na wodnej mapie Mazowsza może być Płock z szeroką plażą, zalewem Sobótka i jedynym molo rzecznym w Europie.
Jesteśmy tuż obok pięknej plaży, która jest ulubionym miejscem do odpoczynku w czasie lata dla naszych mieszkańców, dostępnym zawsze, będącym w zasięgu i tutaj też zapraszamy oczywiście na Płocką Sobótkę.
Na styku Mazowsza, Mazur i Podlasia znajdziemy Kurpiowską krainę nad zalewem Wykrot. Aktywny wypoczynek na terenie ośrodka zapewni wypożyczalnia sprzętu wodnego. Warto zajrzeć również do Pułtuska. Przy Domu Polonii działają przystań i stanica, w której można wypożyczyć kajaki, rowery wodne czy łodzie motorowe. Plażowiczów zachwyci widok na dawny zamek. Dla tych, którzy lubią aktywny wypoczynek, doskonałym miejscem będzie kąpielisko nad zalewem Muchawka z plażą i ścieżką pieszo-rowerową.
W Siedlcach jest zalew, który jest oczywiście z ratownikami, więc jest bardzo bezpieczny.
Iłża, malownicze miasteczko położone u podnóża wzgórza zamkowego, to idealne miejsce na weekendowy wypoczynek. Znajduje się tam strzeżone kąpielisko, plaża z widokiem na zamek, obiekty sportowe i wypożyczalnia sprzętów wodnych.
Jeśli chodzi o turystykę, ludzie przyjeżdżający tak naprawdę z daleka, to nie z okolic już, tylko z daleka. Radom, Warszawa, Kraków, Wrocław, dosłownie wszędzie, z całej Polski się ludzie zjeżdżają do nas na supy, na kajaki.
Bardzo mi się podoba. Fajna okolica, bezpieczna. Można przyjechać z dziećmi.
No naprawdę można się relaksować.
Zalew Żyrardowski to dziś jedno z najbardziej zadbanych kąpielisk na Mazowszu. Główną atrakcją tego miejsca jest szeroka i piaszczysta plaża. Na szukających relaksu na słońcu czekają hamaki, słomiane parasole i ławeczki. Najmłodszych ucieszy plac zabaw.
Mamy naprawdę ciekawe miejsca, w których można też wypoczywać nad wodą. Jednym słowem jest to naprawdę piękny region. Zapraszamy wszystkich do odwiedzania Mazowsza.
Zalew Zegrzyński to prawdziwa perełka Mazowsza, raj dla miłośników aktywnego wypoczynku nad wodą. Najpopularniejszą miejscowością wypoczynkową nad jeziorem jest Nieporęt z popularną dziką plażą z molo, alejkami spacerowymi, placem zabaw i siłownią na świeżym powietrzu. Planując wakacje nad wodą, warto wybrać kąpielisko strzeżone, gdzie nad bezpieczeństwem czuwają ratownicy.
Jedyna taka na Mazowszu wodna karetka stacjonuje na Zalewie Zegrzyńskim i przez całe wakacje pomaga dbać o bezpieczeństwo wypoczywających.
W całej Polsce jest tylko 5 takich ambulansów. Wodna karetka Wojewódzkiej Stacji Pogotowia Ratunkowego i Transportu Sanitarnego Meditrans od 2013 roku wspomaga ratowników legionowskiego WOPR-u.
Tam dziesiątki tysięcy ludzi przebywa w sezonie letnim, podczas weekendów i taka po prostu forma wsparcia jest niezbędna.
Pozwala na dotarcie tutaj na akwenie w granicach 10-12 minut do takiego najodleglejszego punktu. Czas działania bardzo się skraca w stosunku do karetek kołowych.
Mamy to ogromne szczęście, my jako jedyni na Mazowszu, że możemy przekazać taką osobę bezpośrednio na pokład karetki wodnej, czyli dostaje się poszkodowany w ręce profesjonalnych medyków, którzy już natychmiast udzielają pomocy.
Wodna karetka w ubiegłym roku wypływała na ratunek 88 razy.
Karetka stacjonuje od 1 maja do 30 września w godzinach od 9 do 21. Trzech ratowników, którzy są ratownikami profesjonalnymi, takimi, których możemy spotkać w klasycznej karetce. Dodatkowo mają uprawnienia wodne.
Statystyki utonięć w naszym kraju niestety nadal nie napawają optymizmem. W całej Polsce dziennie topi się co najmniej jedna osoba. Najczęstszym winowajcą jest alkohol, ale i brawura.
W dużej mierze też bezmyślność, czyli przeważnie są to skoki do wody i z pomostu, i próby jakichś skakania z brzegu, zabaw, takie wbieganie do wody i skakanie.
W całej Polsce tylko od kwietnia tego roku utonęło 213 osób. Województwo mazowieckie zajmuje drugie miejsce w skali kraju. Odnotowano 24 przypadki.
Radni województwa przyjęli program ochrony środowiska przed hałasem. Rozwiązania dotyczą dróg, kolei, lotnisk i miast powyżej 100 tysięcy mieszkańców.
Według Światowej Organizacji Zdrowia hałas jest drugim po smogu największym zagrożeniem środowiskowym dla zdrowia. Uporczywy hałas negatywnie wpływa na układ nerwowy, powoduje zmęczenie, zaburzenia koncentracji i problemy ze snem. Dla narządu słuchu najbardziej szkodliwy jest ten powyżej 80 dB.
Musimy też wspomnieć o samej definicji hałasu. Hałas to są te wszystkie dźwięki, które są dla nas nieprzyjemne, drażniące. I to wcale nie muszą być dźwięki o wysokich poziomach. Kiedyś, jako w dawnych czasach, używano jako narzędzia tortur na przykład kapiącą wodę.
Według raportu Europejskiej Agencji Środowiska hałas jest odpowiedzialny za 12 tysięcy przedwczesnych zgonów rocznie w krajach Unii Europejskiej. Zwiększa ryzyko choroby niedokrwiennej serca, zawału, udaru, cukrzycy czy rozwoju nadciśnienia tętniczego. Biorąc pod uwagę negatywne skutki hałasu, opracowano program ochrony środowiska dla województwa mazowieckiego.
Ten program zawiera przede wszystkim analizę źródeł hałasu i miejsc, w których ten hałas jest najbardziej dokuczliwy. A wraz za tym określone są działania naprawcze, które mają poprawić klimat akustyczny i ochronić mieszkańców przed nadmiernym hałasem.
Wymiana nawierzchni dróg na cichą, budowa ekranów akustycznych, modernizacja lub wymiana taboru kolejowego, odpowiednie utrzymanie torowisk, a także nieprzekraczanie dopuszczalnych poziomów hałasu na lotniskach w nocy. To tylko niektóre z rozwiązań, które mogą pomóc w ograniczaniu hałasu w mieście.
Chodzi o to, żeby mieszkańcy nasi, mieszkańcy Mazowsza nie byli narażeni na przekroczenia tych norm dotyczących głośności różnego rodzaju urządzeń czy różnego rodzaju ciągów komunikacyjnych. No i podejmujemy działania tutaj wielokierunkowe.
Zaplanowane działania dzielą się na najpilniejsze oraz długoterminowe, obejmujące działania, które mają na celu poprawę klimatu akustycznego na Mazowszu.
W Ciechanowie otwarto bar mleczny Łydynia w odrestaurowanym budynku. W inwestycji pomógł samorząd Mazowsza.
Bar Mleczny Łydynia rozpoczął swoją działalność śniadaniem. W menu można było znaleźć m.in. zestaw prezydencki.
Nazwa w tym jadłospisie nawiązuje do prezydenta Rzeczypospolitej Stanisława Wojciechowskiego, który w 1907 roku tu był na otwarciu tego obiektu. Oczywiście prezydentem został później, ale wtedy w 1907 roku był liderem polskiej spółdzielczości, a obiekt właśnie został zbudowany przez pierwszą ciechanowską spółdzielnię o nazwie Łydynia.
Budynek przez lata pełnił różne funkcje.
Pamiętam ten budynek, bo tutaj często przechodziłam, w tych okolicach pracowała moja mama. Tutaj był Ze szczytu wchodziło się, był sklep spożywczy, z którego też, do którego chodziłam.
Pamiętam czasy, kiedy nic w sklepach nie było i coś w Łydyni rzucili. Też biegliśmy do sklepu. Pamiętam doskonale i jako prezes Towarzystwa Miłośników Ziemi Ciechanowskiej cieszę się, że kolejny obiekt w Ciechanowie, historyczny, odzyskuje swój blask.
Zabytkowy budynek przy ulicy Fabrycznej 2 zmienił się w atrakcyjne miejsce dla mieszkańców i turystów. Bar promuje ciechanowską kranówkę.
Kranówka będzie podawana tutaj bezpłatnie, a dzisiejsza aura no jednak sprzyja do tego, żeby się nawadniać.
Rewitalizacja budynku przy ulicy Fabrycznej 2 objęła kompleksowe prace remontowo-budowlane prowadzone pod nadzorem konserwatora zabytków.
5,5 miliona złotych to jest koszt tej inwestycji razem z wyposażeniem obiektu. Udało nam się połowę tej kwoty pozyskać od samorządu województwa mazowieckiego.
Dzięki temu, że zaangażowaliśmy tutaj nasze środki, 2 200 000 złotych z naszego instrumentu wsparcia zadań ważnych dla równomiernego rozwoju, udało się ten zabytkowy budynek odrestaurować. To budynek jest z 1907 roku i nadać mu nowe funkcje właśnie baru mlecznego, a na górze będzie miejsce dla organizacji pozarządowych, więc uważam, że to bardzo dobra inwestycja.
Kolejne wsparcie dla jednostek Ochotniczej Straży Pożarnej. Samorząd województwa dofinansował zakup sprzętu dla OSP Nadarzyn oraz jednostek z regionów siedleckiego i radomskiego.
Do 18 jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych z regionu radomskiego trafiło blisko 140 tysięcy złotych.
Konsekwentnie wspieramy jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych. Kolejny ten kamyczek do całej naszej puli subregionu radomskiego, jeżeli chodzi o pozyskiwanie środków z budżetu samorządu województwa mazowieckiego.
Dofinansowanie pozwoli na zakup środków ochrony indywidualnej, umundurowania czy sprzętu specjalistycznego.
Jeśli by tego dofinansowania nie było, na pewno nie byłoby takiego wyposażenia, które mamy w tej chwili w naszych jednostkach.
Dodatkowe środki pomogą także w utworzeniu lokalnego centrum integracyjnego w siedzibie OSP w Michałowie.
Mieszkańcy będą się spotykali, będą się aktywizowali, a w przyszłości będziemy myśleli też o jakichś innych formach wsparcia. Skoro już będziemy mieli miejsce, przestrzeń, no to może jakieś teatry, może jakieś inne lokalne grupy aktywizujące.
Niezbędne wyposażenie trafiło również do OSP Nadarzyn. Druhowie otrzymali namiot ewakuacyjny, nagrzewnicę i agregat prądotwórczy.
Tego sprzętu nigdy nie jest za wiele. Jako samorząd województwa doposażamy co roku w ramach programu.
Doposażonych zostało 7 jednostek OSP z gminy Przytyk. Wsparcie trafiło do OSP Wrzos, Wrzeszczów, Suków, Przytyk, Dęba, Domaniów i Goszczewice.
To jest ważne, było ważne i zawsze będzie ważne, bo te jednostki oczywiście służą wszystkim mieszkańcom nie tylko naszej gminy, ale i subregionu radomskiego, bo czasami zdarzają się wyjazdy poza obszar naszej gminy.
Pomoc otrzymały też OSP z powiatów garwolińskiego, sokołowskiego i węgrowskiego.
W tym roku postanowiliśmy, że najpierw dofinansujemy samochody, bo samochody jest zawsze trudniej na rynku kupić, zdobyć, a jak się pojawiały oszczędności, to krok po kroku realizowaliśmy listę dofinansowań do sprzętu.
Dofinansowanie trafiło do jednostek z gminy Borowie, Sobolew, Kosów Lacki i Stoczek.
W Europejskim Centrum Artystycznym imienia Fryderyka Chopina w Sannikach odbył się już szósty tegoroczny Mazopiknik.
Jest to nieduże miasteczko, natomiast wielkie duchem, wielkie kulturą, wielkie tym, co tutaj się dzieje, bo pomimo, że jesteśmy niewielkim miasteczkiem, to jeśli chodzi o ofertę kulturalną, to myślę, że możemy konkurować z dużymi miastami, które znajdują się dookoła Sannik. Ponadto naszym bardzo ważnym atutem są ludzie tutaj mieszkający. Są to ludzie niezwykle gościnni, mili, uprzejmi.
Na terenie Europejskiego Centrum Artystycznego znajduje się XVIII-wieczny pałac, w którym wakacje spędzał sam Fryderyk Chopin. Pracownicy zachęcają do zwiedzania.
Zapraszam do zwiedzenia wystaw stałych, wystaw czasowych. Cały obiekt jest dostępny dla zwiedzających całym rokiem. Zapraszamy w weekendy. Również są przewodnicy, którzy oprowadzają i opowiadają o historii tego miejsca.
Centrum Artystyczne otacza park z licznymi atrakcjami i zapleczem koncertowym. Atrakcją podczas festynu były również zabytkowe pojazdy. Następny Mazopiknik już 10 sierpnia w Pułtusku, a w Sannikach 25 sierpnia planowane są dożynki województwa mazowieckiego.
I to wszystko w dzisiejszym wydaniu, a na kolejny Mazopiknik zapraszam 24 sierpnia do Pionek. Do zobaczenia za tydzień.